Czy da się kupić porządny rower do tysiąca złotych? Oczywiście jako rower używany. Otóż tak. Macie przed sobą właśnie taki obraz tego roweru. Rower za niecałe tysiąc złotych jest naprawdę bardzo dobrą alternatywą, jeżeli nie chcecie kupować roweru nowego. A taki rower da Wam naprawdę dużo przyjemności z jazdy. Ten rower naprawdę bardzo dobrze się prowadzi, jeździłem nim. No ale co w nim mamy? I o tym właśnie dzisiaj Wam opowiem. Zacznijmy od tylnej przerzutki. Mamy tutaj przerzutkę tylną Altus. Z przodu mamy Tourneya trzy na osiem. Bardzo solidny napęd trzy na osiem. Nic nie powinno się z nim dziać, chodzi płynnie i gładko. Hamulce w tym przypadku tarczowe, mechaniczne z tarczami sto sześćdziesiąt milimetrów. Koła dwadzieścia siedem i pół. Sprężynowy amortyzator na oczywiście cienkich lagach, ale za niecałe tysiąc złotych jest naprawdę dobrze. Opony, w tym przypadku Schwalbe Smart Sam, bardzo dobre opony, polecam je. Nawet zrobię osobny odcinek o tych oponach, bo już miałem okazję jeździć rowerami z tymi oponami i naprawdę super wymiatają, a nie są drogie. Linki poprowadzone zewnętrznie, także serwis prosty, także serwisant nie będzie miał kłopotów w ewentualnych naprawach. Tutaj hamulce, klamkomanetki Shimano Tourney T X. Oczywiście najniższa półka, ale jest super. Zobaczcie, jaki jest fajny mostek w tym rowerze. Taki gruby dość, solidny. Naprawdę, tu nie ma żadnych luzów, nic się tutaj nie dzieje. E, korba oczywiście na kwadrat, ale naprawdę to śmiga. Zobaczcie, że suport jest w dobrym stanie, nic nie huczy. Także naprawdę jest to świetny rower za niecałe tysiąc złotych, gdzie dzisiaj ceny rowerów zaczynają się z takich rowerów od ponad dwóch tysięcy złotych. A tu mamy za niecałe tysiąc złotych solidny rower, który posłuży nam przez wiele, wiele lat. Pozdrawiam, Hubi-Bike.